Cześć, witajcie w moim biurze. Ja jestem Kara i jestem architektem. I dzisiaj w sprzedaży w naszym sklepie pojawia się czwarty już projekt małego domku letniskowego o powierzchni zabudowy nie przekraczającej 35 m2. Wszystkie nasze projekty, więc również i ten, spełniają wymagania izolacyjności termicznej na 2021 rok. W związku z tym można je użytkować całorocznie. No i w związku z tym, że powierzchnia zabudowy tego domku nie przekracza 35 m2, to może być on wybudowany na zgłoszenie. Tym razem jest to domek w technologii murowanej, no ale więźba dachowa jest tradycyjna, krokwiowa, drewniana. Tutaj w tym wypadku spadek tego dachu jest bardzo niewielki, to jest około 4 stopni. W związku z tym możemy przyjąć, że jest to właściwie prawie że domek z dachem płaskim. Jest to w tej chwili jedyny taki domek, który mamy w swojej ofercie, więc mam nadzieję, że części z Was się spodoba i część z Was się nim zainteresuje. Za chwilę zobaczycie film i animację pokazującą właśnie ten projekt już w pełnej krasie. Właściwie projekt konstrukcyjny nie zmienił praktycznie nic w tym domku, w związku z tym będzie on prezentowany w takiej samej formie jak w poprzednim filmie, który go pokazywał. Natomiast w dzisiejszym filmie też pokażemy Wam zmiany, które zaszły w projekcie domku typu A, czyli w tak zwanej brdzie. Kilka miesięcy temu, właściwie to było już chyba ponad pół roku temu, prezentowałyśmy Wam właśnie ten domek typu A w jego koncepcyjnej formie, jeszcze przed zmianami konstrukcyjnymi. No i teraz on troszeczkę się zmienił, tam gdzieniegdzie pojawiły się słupy, pojawiły się belki, troszeczkę też został cały domek podwyższony. W związku z tym tam akurat w tym projekcie zaszły pewne zmiany, które tutaj w tym filmie dokładnie Wam pokażemy i omówimy. Mam nadzieję, że to będzie dla Was ciekawe i rozwieje pewne wątpliwości, ponieważ część z Was pytała się nas właśnie, bo już wcześniej o tym informowałyśmy, że pewne rzeczy w domku typu A się zmieniły, co tam się dokładnie zmieniło, więc dzisiaj wszystko to zobaczycie tutaj na tym naszym filmie, na tych animacjach, które Wam za chwilę zaprezentujemy. No i słuchajcie, tym filmem właściwie już kończymy wprowadzanie nowych produktów do naszego sklepu, jeżeli chodzi o projekty małych domków. Ten domek typu pawilon, tak go nazwałyśmy, to jest ten domek z takim wspornikowym, płaskim dachem. Prawdopodobnie będzie u nas dostępny tylko i wyłącznie na zamówienie. On nie będzie produktem od ręki. Także jeżeli ktoś z Was jest tym projektem zainteresowany, to zapraszamy do kontaktu na nasz mail biznesowy, który jest podany tutaj na samym końcu opisu tego filmu. Nasz czwarty, najnowszy produkt, który dzisiaj wkracza do sklepu, jest to domek o nazwie Enur i ta nazwa kompletnie nic nie znaczy. Jest to imię kota, który być może gdzieś tutaj siedzi.
Nie ma go, więc go Wam nie pokażę. To prawdopodobnie znaczy coś po szwedzku, ponieważ kiedyś w dzieciństwie, kiedy rodzice kupili mi zabawkę kota z Ikei, to na metce napisane było Enur. No i to imię tak mi się spodobało, że mój kot też ma właśnie na imię Enur, więc nie ma sensu doszukiwać się tutaj jakiegoś głębszego podłoża. Nazwa jest fajna, chwytliwa, skandynawska, więc do domku, który ma nieco skandynawski charakter, moim zdaniem całkiem nieźle pasuje. Zapraszam Was do obejrzenia głównej części tego filmu i zobaczymy się za kilka minut w podsumowaniu. Lecimy. No to słuchajcie, tak właśnie prezentuje się nasz domek typu A po delikatnym liftingu. Pozornie może nic się nie zmieniło, ale tak naprawdę zaszły tu pewne zmiany, które nieco odmieniły ten projekt. Przede wszystkim cały budynek został podniesiony. W tej chwili jego wysokość brutto od poziomu terenu to troszeczkę ponad 5,5 metra. Oprócz tego postawiłyśmy na ujednolicenie kolorystyczne obydwu brył, to znaczy bryła domu typu A jest w tej chwili cała w kolorze ciemnym, to może być na przykład drewno opalane. Natomiast ta bryła kontenera, który wbija się w bryłę domu typu A, jest w dalszym ciągu cała obłożona takim jasnym drewnem, jak to w tej chwili właśnie widzicie na animacji. Oprócz tego postawiłyśmy na ujednolicenie stolarki okiennej w obydwu bryłach. Wcześniej było tak, że część okien była w kolorze drewna, część okien była grafitowa. W tej chwili postawiłyśmy już tylko i wyłącznie na okna grafitowe. Ujednoliciłyśmy też te trójkątne okienka w szczytach bryły domu typu A. Tu w tej chwili widzicie właśnie nasz domek typu A w starej wersji. Jak widzicie, był on trochę niższy, był podział kolorystyczny na okna. Tak to w tej chwili wygląda. Bryła jest wyraźnie wyższa, taka nieco bardziej strzelista. Okno trójkątne w szczycie nieco się zmieniło. No i tak prezentował się nasz budynek pierwotnie. Był taki duży komin z boku. Tył domu był jasny, w tej chwili już ta bryła jest ujednolicona, jest ciemna. O, w tej chwili widzicie właśnie, jak to wygląda teraz. Komin znajduje się w kalenicy, jest znacznie mniejszy, lepiej to naszym zdaniem wygląda, jest ciekawsze funkcjonalnie. Tutaj, jak widzicie, w starej wersji tył był jasny, natomiast okna od sypialni i łazienki miały takie ścięcie ukośne z boku. W tej chwili tył jest ciemny, tak to wygląda i okna są prostokątne. Wydaje nam się, że w ten sposób będzie fajniej i łatwiej takie okna po prostu tutaj dobrać. Za chwilę zobaczycie jeszcze, jakie zmiany zaszły we wnętrzu naszego domku. Jest tych zmian trochę, ale naszym zdaniem są one z korzyścią dla ogólnego wyrazu architektonicznego, ale też funkcjonalnego projektu.
Tak wyglądała właśnie nasza stara kuchnia w pierwotnej wersji. Tu nie było miejsca na górne szafki. Mieściła się tylko taka drobna półeczka i szafki dolne. Natomiast w tej chwili, zobaczcie, mamy pełną kuchnię. Dzięki temu podniesieniu ścianki kolankowej udało się też te szafki u góry tutaj wygospodarować. Ładnie się to wszystko komponuje też z szafą przy wejściu, także naszym zdaniem jest to zmiana na duży plus. Tutaj macie jeszcze przestrzeń dzienną i jadalnię. Tak to wyglądało pierwotnie, zobaczcie. Natomiast w tej chwili pojawił nam się słup konstrukcyjny i ten słup tutaj nawet dobrze działa, ponieważ może on stanowić taką wnękę, w której umieścimy sobie jakiś regał lub kolejną szafę. Także wydaje mi się, że jest to też taka zmiana z pożytkiem, mimo że była konieczna tutaj konstrukcyjnie. Tak się prezentowało nasze poddasze w pierwotnej wersji. To była taka malutka antresolka. Natomiast w tej chwili już zabudowałyśmy całe to poddasze. Jest tu teraz o wiele więcej miejsca. 10 metrów kwadratowych powierzchni podłogi. No i wydaje nam się, że to, że ta dziura nad pokojem dziennym, właściwie nad jadalnią zniknęła tutaj, to nie jest jakaś zmiana, która specjalnie pogarsza jakby odbiór wizualny tego wnętrza. Tutaj mamy jeszcze widok właśnie z poddasza, z tego naszego trójkątnego okienka nad wejściem. No i sypialnia, kabina sypialna, jak ją nazywamy, w której pojawiły się elementy konstrukcyjne. Drugi z naszych projektów, który dzisiaj wchodzi do sklepu, to jest jego premiera w sklepie, to jest dom Enur. Tutaj zmiany były bardzo, bardzo delikatne. Za chwilę je zobaczycie. Tu po lewej mamy Enura w wersji nowej, po liftingu, natomiast po prawej stronie w głębi jest Enur w wersji pierwotnej, który był prezentowany na naszym kanale kilka miesięcy temu. No i z takich podstawowych zmian, które tutaj zaszły, to pojawił się słup w narożniku tego zadaszenia nad wejściem, które w tej chwili widzicie po prawej stronie. Wcześniej tego słupa tam nie było, w tej chwili się on pojawił. Nie jest to jakaś duża zmiana, no ale zaszła, więc Was o niej tutaj informujemy. Tak to wygląda jeszcze pod innym kątem. Dzięki temu w tym miejscu mogą się na przykład pojawić jakieś lamele, które będą nam jeszcze z boku osłaniały na przykład drewno, które będzie tam pod tym dachem przechowywane. Tak to wyglądało w wersji pierwotnej.
Tak to wygląda w tej chwili. Tutaj jeszcze zaszły pewne zmiany w tym okienku na antresoli. Tak było kiedyś, tak jest teraz. Lekko zmieniłyśmy podział tych okien. To będzie miało plusy funkcjonalne na naszym poddaszu. Tu widzicie wnętrze projektu w starej wersji. Mieliśmy taki dosyć malutki kominek. No i w nowej wersji schody proponujemy tutaj kacze. Natomiast kominek zmieniłyśmy na taki nieco większy, narożny kominek. Tu jest tyle miejsca, że taki jakiś bajer we wnętrzu naszym zdaniem dobrze będzie działał. Oczywiście te wszystkie wnętrza są pokazowe. Ich nie ma w dokumentacji projektowej, jest tylko aranżacja pokazana. Natomiast na filmach pokazujemy Wam, jaki klimat może panować w tym wnętrzu, jak ono może być urządzone materiałowo. Tutaj macie jeszcze widoki właśnie tego poddasza, które ma nieco ponad 16,5 metra kwadratowego. Można je jeszcze powiększyć, zakrywając właśnie tą dziurę nad strefą wypoczynkową. Także tej powierzchni może być jeszcze kilka metrów więcej, więc jest to moim zdaniem opcja dosyć tutaj ciekawa. No i tak się prezentuje nasz dom Enur w pełnej krasie. Zapraszam Was na podsumowanie.
No to witajcie z powrotem. Na tym etapie kończymy przygodę z prezentowaniem Wam projektów małych domków. Mamy w swojej ofercie 4 projekty. Jeżeli jesteście nimi zainteresowani, to zapraszam Was do naszego sklepu. Link do tego sklepu znajdziecie na samym początku opisu tego filmu. W przyszłości na tym kanale prawdopodobnie gdzieś tam jeszcze będą pojawiały się projekty małych domków, ale na tym etapie jest to koniec tej przygody YouTube'owej, jeżeli chodzi o małe domki. Przeniesiemy się teraz do świata nieco większych obiektów, oczywiście naszego autorstwa, ale też pojawi się więcej filmów w ogóle o architekturze i designie, także zapraszam Was bardzo serdecznie do subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco i żeby nic, co tu się będzie działo, Was nie ominęło. Wielkie dzięki, trzymajcie się, cześć!